Witam serdecznie, Bogna Białecka w cyklu Psycholog wyjaśnia 5 języków miłości. Zaczynamy od najbardziej banalnego języka miłości, jakim są słowa. Nie wiem, czy spotkaliście taki dowcip, który krąży od wielu lat po internecie, a przedtem krążył przekazywany ustnie. Wyglądało to w ten sposób, że staruszek i staruszka rozmawiają ze sobą i ona tak mu się żali. Słuchaj, wiesz co, ty mi nigdy nie mówisz, że mnie kochasz. Na co on jej odpowiada: powiedziałem ci to raz. Jak coś się zmieni, to ci dam znać. Podoba mi się, wiem, że jest suchy ten dowcip i w ogóle, ale on mi się podoba, bo on trochę przedstawia takie męskie podejście do słów miłości. To znaczy powiedzieć coś dobrego, a jak się coś zmieni, to ewentualnie o tym poinformuję, że coś się zmieniło. I to zarówno w relacji małżeńskiej, ale też w relacji przyjaźni. Kumple nie mówią sobie pochlebstw, nie mówią sobie komplementów, a może mimo wszystko czasami by się przydało. Dlatego, że potrzebujemy, każdy z nas potrzebuje od czasu do czasu usłyszeć takie słowa miłości. Przy czym troszeczkę inaczej to wygląda w stosunku do kobiet, troszeczkę inaczej w stosunku do mężczyzn. Oczywiście nie chcę generalizować i wpychać w jakieś stereotypy, ale mężczyźni z reguły lubią usłyszeć komplementy będące pochwałą ich osiągnięć. Jak ja mówię o osiągnięciach, to nie mówię o tym, że dopiero jak dostanie Nagrodę Nobla, <laughs> to należy mężczyznę pochwalić, tylko że warto dostrzegać różne drobne nawet rzeczy, które zrobił dobrze i to docenić, zwyczajnie docenić. W stosunku do męża wziął sam z siebie, na przykład pozmywał naczynia. Powiedz mu miłe słowo. Tak samo w stosunku do syna, tak, czy do przyjaciela. Zrobił coś ekstra, coś, co nie leżało w jego obowiązkach. Bardzo dobrze, jakby ktoś to zauważył i to docenił. Mój syn Marceli czasami ma takie niesamowite zrywy. Na przykład przychodzę do domu, a tu cały dom posprzątany. I co ciekawe, to nie jest tak, że on to robi jak zbroił, jak chce, żeby mu się upiekło, tylko on to robi dlatego, że ma taki poryw serca.
I wtedy naprawdę trzeba to docenić. To znaczy, trzeba mu powiedzieć: słuchaj Marceli, niesamowite, bardzo ci dziękuję. To jest super niespodzianka. Jesteś fajnym synem, bardzo cię kocham. I on wtedy kwitnie. On kwitnie, ale tak do środka. On oczywiście na zewnątrz nie pokazuje, że było to dla niego ważne, ale widać, oczy mu się błyszczą. I więc pomyślmy o mężczyznach, chłopcach też z naszego otoczenia, kiedy robią coś fajnego, kiedy robią coś dobrego, kiedy mają jakieś osiągnięcie, nawet jeżeli to jest osiągnięcie drobne, warto też powiedzieć parę miłych słów na ten temat. Oczywiście adekwatnych do sytuacji. To znaczy syn zamiast trójki przyniósł piątkę, to nie będę się zachowywać, jakby właśnie zdobył jakąś nagrodę w gigakonkursie. Nie będę mówić, och, jak cudownie, niesamowicie, piątka, no po prostu omdlewam tutaj z radości. Tylko super, cieszę się, że poprawiłeś tą tróję na piątkę. Widzę, że włożyłeś pracę, bardzo się cieszę. Dziękuję. Dobra, no to mężczyźni lubią, kiedy docenia się ich osiągnięcia, nawet te drobne, nawet te drobne gesty. A kobiety? Kobiety bardzo często lubią po prostu usłyszeć: kocham cię. Ślicznie wyglądasz. Jesteś dla mnie najważniejsza. Jesteś wspaniała. Jesteś cudowna. Wiecie, takie po prostu szczere słowa miłości. Niekoniecznie, że posprzątałam dom i nagle usłyszę peany na swoją cześć, tak? Nie. Aczkolwiek jak upiekę coś czy ugotuję coś cudownego, to jest mi miło, jak rodzina to zauważy i powie pyszne ciasto. Ale bardziej lubię, jak ktoś mi po prostu mówi: mamusiu, kocham cię, czy żono, kocham cię. Więc to jest też ważne, no właśnie, znowu, w relacjach przyjaźni. Jak jedna przyjaciółka drugiej mówi: naprawdę cię lubię, jesteś dla mnie niesamowicie ważna. Cieszę się, że mogę na tobie polegać, że mogę tobie ufać. Dziękuję ci za to. Dziękuję ci za to, że jesteś. Czyli jeżeli chodzi o słowa miłości kierowane wobec kobiet, tak typowo, znowu nie chcę wpychać wszystkich w standardy, bo są kobiety, które lubią być chwalone za osiągnięcia, ale generalnie, jeżeli powiemy naprawdę szczerze miłe słowo kobiecie, to będzie to dobrze przyjęte.
I tyle, jeżeli chodzi o te słowa miłości. Pytanie jest takie, bo oczywiście Gary Chapman mówi, czasami my wyrażamy miłość w sposób, który dla drugiej strony jest nie do końca czytelny, ponieważ posługuje się innym językiem miłości. Kiedy tak patrzę dookoła siebie, to mi się wydaje, że każdy z nas ma miks takich języków miłości. To znaczy, że tak naprawdę najbezpieczniej jest posługiwać się wszystkimi. Dlatego, że wtedy na pewno z którymś językiem miłości trafimy w ten punkt, który jest ważny dla osoby, którą kochamy, czy z którą się przyjaźnimy. Mówmy miłe słowa, doceniajmy osiągnięcia, mówmy komplementy i tak kompletnie bezinteresownie rzucajmy ludziom: cieszę się, że jesteś, jesteś dla mnie ważny. Dziękuję i mam nadzieję, że to będzie inspirujące.